Serdecznie wszystkie rybki na czytaniu horoskopu na okres od 11 listopad do 11 grudzień 2020. Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, oglądacie, czy tam słuchacie, subskrybujecie, zostawiacie komentarze. Dziękuję Wam za to ślicznie i bo aż się chce dla Was robić. Tutaj w tych kartach mamy ogólną energetykę miesiąca, natomiast uczucia i finanse wybieracie do wyboru ametyst, kryształ górski czy agat mszysty. Widzę, że nie wybrałam kart miłości, to jeszcze dodam do ametystu. Karta do ametystu na uczucia dla rybek, które wybiorą ametyst. O proszę, ta mi tutaj siedzi. Dołożę. Dla rybek, które wybiorą kryształ górski na uczucia. No tak jest, jak się szybko robi, żeby wszystkie znaki weszły. Jeszcze przed 11. I pierwszy raz na żywo. Ok. I dla rybek, które wybiorą agat mszysty. Agat mszysty dla rybek na uczucia. I tak. Ok. I przechodzimy. Ono, ogólna energetyka miesiąca. No macie to samo co wodniczki. Energia finansowa, spełnienia rodzinnego, inwestowanie w przyszłość, która przyniesie zyski. To jest wasza energetyka miesiąca. Co do Was jeszcze przychodzi, czego nie przepracowaliście? Rydwan. Nie do końca przepracowaliście wybory. To, co zaczęliście właściwie już dokonywać w październiku, jeszcze teraz ruszy w listopadzie. Właściwie poodsuwacie zbędne osoby ze swego życia, wybierzecie własną drogę. W październiku to zaczęliście już robić, a teraz skończycie. I co nowego przychodzi do Was? Zyski finansowe. Macie tutaj pazia denarów. Paź w jakiś sposób już jest sytuowany, ale jeszcze by stać się rycerzem, musi zainwestować w siebie. Także Wy będziecie teraz inwestować w siebie, w swój rozwój, w jakąś naukę, w jakieś zdobywanie nowych doświadczeń, po to, by to Wam w przyszłości przynosiło konkretne zyski finansowe i taka szansa do Was teraz przychodzi. Wykorzystajcie to, nie wiem, przebranżawiajcie się, zmieniajcie pracę, bo zyski idą do Was, jeśli tylko skorzystacie z tej szansy. Wasza moc to wasze mocne strony. Tu chciały Wam wyjść dwie karty. Pierwsza Królowa Pucharów i druga Gwiazda. Więc przeznaczenie jest przy Tobie. Możesz wszystko, możesz wiele.
Tylko musisz zacząć kreować swoją pozytywną rzeczywistość i wykorzystaj swoje wdzięki. Jeśli jesteś kobietą, wykorzystaj wdzięki swojej kobiecości i urody. Podkreśl to, co może się podobać, korzystaj z tego, nie bój się wykorzystywać tego, bo to są Twoje mocne strony. Dodatkowo masz gwiazdę, która też jest kobietą. Zwróć uwagę na drobne błyskotki po to, by pomóc sobie. Jeżeli jesteś mężczyzną, to wykorzystaj to, że potrafisz słuchać, wykorzystaj to, że potrafisz służyć radą i wykorzystaj to, że też potrafisz grać na ludzkich emocjach. To są Twoje mocne strony. Twoje słabe strony w tym okresie, czyli to, co może Ciebie zranić i co łatwe będzie, to śmierć. Czyli to nie taka typowa śmierć, że ktoś coś umrze, tylko Twoje słabe strony to jest tak, że chcesz coś zakończyć, ale najlepiej to byś chciał, żeby to się zakończyło samo albo bezboleśnie, a się nie da. I ktoś może Cię jeszcze przebłagać i możesz dać jeszcze jakąś szansę. To są Twoje słabe strony, że ktoś pogra na Twoich emocjach, a Ty jeszcze się zlitujesz. Potem i tak to zakończysz, ale dasz jeszcze szansę, no bo rybka zawsze daje szansę, a niekoniecznie to może być zdrowe dla Twoich emocji, więc zastanów się, czy warto. I rada od kart: przeczekać. Masz wisielca, przeczekaj. Trudne momenty przeczekaj. Nic nie musisz i nie musisz teraz natychmiast. Ty wybierzesz sam odpowiednie miejsce i odpowiedni czas. To jest tyle z ogólnej energetyki, a teraz to, co żeście sobie sami wybrali, czyli ci, co wybrali ametyst. Uczucia dla Was. Stare rany. Może się odezwać do Was, jak to nasza fajna pani Ewa mówi, wracacz. Może do Was się odezwać ktoś, kto wcześniej Was zranił w uczuciach, a teraz nagle wyznaje miłości. Tylko Wy się będziecie już obawiać, bo już raz byliście zranieni. Uwaga! Nie zawsze to, co obiecują, jest fajne, a wręcz przeciwnie, może nas jeszcze bardziej zranić. Jeżeli chodzi o finanse, masz dwójkę pucharów. Fajny okres na inwestowanie w siebie i na ułożenie sobie planów finansowych, ale pamiętajcie, że nie samą kasą człowiek żyje, więc warto też troszeczkę zająć się życiem z kimś. Ktoś może Ci pomóc w tych finansach. Tylko zwróć się do niego o pomoc, może pokazać drogę, kierunek, żebyś mógł zdobyć więcej, żebyś mógł się rozwijać. I Anioły miłości chcą Ci powiedzieć: uwolnij siebie. Nadszedł czas, byś przyjął kontrolę nad swoim życiem. To Ty decydujesz, jak chcesz wyglądać, z kim chcesz iść przez życie, jak mają wyglądać Twoje uczucia. Ty i tylko Ty. I Twoja dusza, co do Ciebie woła. Nie martw się o to, kto kocha Ciebie. Koncentruj się na tych, których Ty kochasz. Kochaj, po prostu kochaj. O tym mówi Twoja dusza. Nie szukaj i nie zastanawiaj się, kto pokocha Ciebie, tylko Ty kochaj. Całym swoim sercem, całą przestrzenią serca. I anielskie klucze, jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. Nie bój się, anioły nad Tobą czuwają. Dla osób, które <clears throat> wybrały kryształ górski. Uczucia. Cierpienie. No, nie jest do końca tak, jakbyś chciał. Rybeńko. Jesteś zakochany w kimś, ten ktoś ciebie nie dostrzega. W związkach też nie za dobrze się układa. Nikt nowy się nie pojawia i zastanawiasz się, dlaczego ja, co ze mną jest nie tak. Ja tutaj dociągnę sobie jeszcze. Naiwność, a to chyba tylko dlatego, że zawsze wierzysz w te wszystkie deklaracje, a nie do końca są szczere. Nie chcesz słuchać podszeptów intuicji. Uważaj, bo teraz też tacy mogą się zjawić, co to chcą, tylko coś dla siebie, a nie dla wspólnego bycia. I finanse. 5 pucharów. Finansów nie powinno Ci braknąć na codzienne życie, niemniej jednak będziesz czuł niedosyt, no bo trzeba będzie żyć z ołówkiem w ręku, aby się chciało kupić to czy tamto. Nie możesz sobie na to pozwolić, nie teraz, nie w tym momencie, bo braknie Ci potem na coś ważnego. I przesłanie anielskie od aniołów miłości: pozostań czujny, znaki Cię ostrzegają. Czyli tam było właśnie ta naiwność, a tutaj znaki Cię ostrzegają. Więc to, co podszeptuje intuicja, co myślisz sobie, a przewidziało mi się, to Ci się nie przewidziało. Patrz na te znaki. I wołanie Twojej duszy, aby wystrzegać się empatii, czyli zajmowania się cierpieniem innych osób. Otocz się lustrami, które odbijają negatywne myśli. Nie zajmuj się cierpieniami innych, nie zastanawiaj się, że temu jest źle, no to ja mu dam jeszcze dach na przykład nad głową, a temu jeszcze źle, bo tam gdzieś go żona bije, a tej jeszcze nie tak, no bo biedna nie potrafi sobie poradzić. Zajmij się sobą. To ty jesteś teraz najważniejszy i niech ktoś inny pomyśli o tym, jak tobie pomóc. I anielskie klucze, daj się zainspirować, szukaj inspiracji i znaków, zwracaj na to uwagę, a fajny pomysł wpadnie ci do głowy. I dla tych, co wybrali agat mszysty, mamy szczęście. W miłości dla Was szczęście, los się do Was uśmiechnie i teraz, jeśli byłeś sam, możesz kogoś spotkać, kogoś, kto będzie naprawdę wartościowy. Jeżeli jesteś w związku, to teraz zacznie na nowo świecić dla Ciebie słońce. Po prostu uczucie fajne, super, pełnym sercem. I finansowo masz kartę maga, możesz wszystko, kreuj swoją rzeczywistość, a pieniądze się na to znajdą na pewno. I przesłanie od aniołów miłości, współuzależnienie. Uzależnienia wpływają na Twoje życie uczuciowe. Czyli <clears throat> uzależniasz swoje życie od drugiej osoby. Nie rób tego. Nie oddawaj siebie całego drugiej osobie. Po prostu ty też coś chciej od związku. Żyjcie razem, obok. Nie zmieniajcie się i nie poświęcajcie się jedno dla drugiego. I przesłania od duszy. Ciesz się życiem, jak zwykły to robić dzieci. Wnieś z powrotem do swego życia coś z dziecięcej swawoli. Wyluzuj. Chcesz chodzić boso po mieście? Chodź. Wyluzuj. Ciesz się płatkami kwiatów, promieniami słońca. Wyluzuj. Nie wszystko musi być zapięte na ostatni guzik. I jesteś obdarzony wieloma talentami. Wykorzystaj je. Wykorzystaj je do tego, co potrzebujesz. W zależności od tego, czy potrzebujesz uczucia, czy potrzebujesz finansów, czy jednego i drugiego. Los jest w Twoich rękach. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia na następnym filmie.